Joanna Jereczek, dzień dobry. Dziś opowiemy o transakcji wiązanej. Miasto Gdynia sprzedaje część boiska szkolnego. Deweloper dostaje drogę, a dzieci nowe, ale mniejsze boisko szkolne. Zapraszam do obejrzenia felietonu i rozmowy z naszymi gośćmi w studio. To jest program W Twojej sprawie pod redakcją Joanny Marzeckiej. Zapraszamy.
Uśmiechnij się, jesteś w Gdyni to slogan, którym miasto wita przyjezdnych. Można odnieść wrażenie, że to deweloperzy uśmiechają się w Gdyni najczęściej i oni kształtują politykę przestrzenną miasta. Boisko dla dewelopera. Tak właśnie społecznicy okrzyknęli kolejną transakcję zainicjowaną przez inwestora w Gdyni. Chodzi o działkę o powierzchni tysiąc pięćset metrów kwadratowych, umiejscowioną na tyłach boiska sportowego Zespołu Szkół Administracyjno-Ekonomicznych przy Alei Zwycięstwa w Gdyni. Problem w tym, że działka nie jest samodzielną działką budowlaną, gdyż posiada jedynie siedemnaście centymetrów dostępu do drogi publicznej. Nie przeszkodziło to jednak inwestorowi, który kupił nieruchomość z zamiarem budowy budynku wielorodzinnego. Dojazd do działki zaplanowano przez teren boiska szkolnego.
Właściciel tego, tego, tego terenu, tej, tej działki tysiąc pięćset metrów kwadratowych nabył tę nieruchomość w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, to znaczy, że musiał ją nabyć już z gotowym projektem, z warunkami zabudowy i z wizualizacją tego budynku, bo dokumenty, które widzieliśmy, które posiadamy, że z nich wynika, że jakby ten projekt, wizualizacja budynku powstała w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku, czyli rok wcześniej.
Sama realizacja tej wizualizacji pokazuje, że jednak inwestor miał jakieś przekonanie o tym, że to się uda zrealizować, bo jednak rozpoczął te działania.
Wydaje nam się, że ta sprawa jest od dawna już ukartowana, o czym świadczy znajdująca się obok mnie studzienka telekomunikacyjna i słupek telekomunikacyjny, który znajduje się dziwnym zbiegiem okoliczności akurat w takiej odległości pozwalającej na przeprowadzenie drogi dojazdowej do tej rzeczonej nieruchomości.
Inwestor kupił działkę od spadkobierców właścicieli ziemskich, którzy zostali wywłaszczeni pod zabudowę oświatową. Przed sprzedażą działki właściciele dwukrotnie składali wniosek o wytyczenie drogi poprzez służebność przejazdu, ostatnio w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale dostępu do drogi nie uzyskali.
Ja mówię, no że jest... tutaj było, według planu.
Tu jest siedemnaście centymetrów dostępu do tej drogi.
no tak, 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 tak. Tu, tu w ogóle nie ma nic.
Znaczy tutaj wjazdu nie da zrobić, nie?
Projekt Oj. był od początku taki, że tu był właściwie na pieszo, żeby dojść do działki.
Czy oni się starali o jakąś drogę, dostęp do drogi?
Mi się wydaje, że wcześniej coś tam było, jakieś takie próby, ale to ja szczegółów nie.
Wtedy?
Nie, nie, nie. Nie dostali, bo to, wie pani, zwykła osoba nie dostaje zgody, tylko deweloper ewentualnie.
Tak ja przynajmniej słyszałam.
Wartość tej nieruchomości to było około półtora miliona złotych. No teraz tak jest.
Bez dostępu do drogi.
Wystarczy na niej wybudować dziesięć mieszkań, to mamy piętnaście milionów. To jest dziesięciokrotna przebitka na metrze kwadratowym czy na cenie. Bez tej drogi to byłoby niemożliwe.
We wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na wniosek miasta Gdyni jako właściciela terenu wytyczono odpowiednio szeroką drogę dojazdową do zaplanowanego budynku wielorodzinnego kosztem działki oświatowej. Wniosek o bezprzetargową sprzedaż tej części boiska pod cele prywatnej inwestycji trafił na obrady sesji Rady Miasta w marcu tego roku.
My zareagowaliśmy na wniosek, który wpłynął do nas, o ile dobrze pamiętam, troszkę ponad rok temu. Rok trwały prace nad tymi przygotowania. Sama szerokość wynika z tego, że wnioskodawca chce na tej nieruchomości budować budynek wielorodzinny.
Uzyskane ze sprzedaży środki obiecano przeznaczyć na budowę nowego, mniejszego boiska sportowego i zagospodarowanie na nowo wyciętej pod drogę zieleni.
Nowe boisko nie będzie miało sześćdziesięciu metrów, ponieważ nie ma tam tyle miejsca, będzie boiskiem mniejszym, choć wielofunkcyjnym i pełnoprawnym. Takie boiska też się jak najbardziej buduje. Pozostała część wyrażona w powiedzmy kwadracie, który jest niezagospodarowany, będzie doprojektowana czy w postaci siłowni na powietrzu, czy zieleni, czy zieleni na potrzeby szkoły.
Na sesji już widzieliśmy projekt boiska, który tutaj powstanie. No, będzie ono znacznie ograniczone. W tej chwili ma sześćdziesiąt metrów, czyli tak standardowo jak boiska przyszkolne. No, niestety zostanie dzieciom zabrane. Jeżeli się tu robi taki ukłon dla dewelopera, jak już prezydent Szczurek go robi, no to powinien wymagać od tego dewelopera jakiegoś zadośćuczynienia czy wkładu w rozwój miasta. No, myślę, że tutaj finansowanie infrastruktury sportowej dla dzieci to byłoby jak najbardziej wskazane. Natomiast no, tutaj deweloper skorzysta na tym w postaci tego, że jego działka, wzrost je, jej wartości to będą e, ogromne kwoty.
W trakcie obrad sesji Rady Miasta radni dowiedzieli się, że dla działki wydano już warunki zabudowy na budynek wielorodzinny bez dostępu do drogi publicznej. Dla części radnych wydana decyzja była niezgodna z prawem. Poza tym warunki zabudowy określały szerokość drogi dojazdowej do inwestycji.
Z mojej informacji, którą uzyskałem z dwóch źródeł, takie warunki zostały wydane. Czy one są zgodne z przepisami prawa budowlanego, to się okaże. Proponuję zdjąć ten projekt.
Jak mamy głosować nad uchwałą, jeżeli nie wiemy, czy były warunki wydane poprawnie i nikt nam nie powiedział, czy były? Przepis ustawy mówi bardzo jasno, że wydaje się warunki zabudowy pod warunkiem, że jest dostęp do drogi publicznej.
Dyskusja się toczy, jakby to było w jakiś sposób zdeterminowane i była tam konieczność, że tam musi powstać dom wielorodzinny. Dlaczego? Jeżeli to, to skomunikowanie jest takie trudne i wąskie, to budujmy domek jednorodzinny. Dlaczego wydano warunki zabudowy dla domu wielorodzinnego, jeżeli wcale tak być nie musi, jeżeli to budzi tyle wątpliwości?
Proszę o wyjaśnienie e, okoliczności wydania warunków zabudowy w momencie, gdy działka nie miała dostępu do drogi publicznej.
Wątpliwości naprzemiennie wyjaśniali włodarze Gdyni i przekonywali o poprawnie podjętych decyzjach i zaufaniu do Wydziału Architektury.
Przy procedurze wydawania warunków zabudowy nie ma czegoś takiego, że wytyczamy wjazd czy wyjazd do danej działki. Może być taka sytuacja, że mamy działkę, tak jak w tym przypadku, jest, są warunki zabudowy i jest napisane e, komunikacja od strony, od ulicy Alei Zwycięstwa. Koniec. Dopiero w momencie przygotowania projektu, dopiero w momencie uzyskania pozwolenia na budowę, w pozwoleniu na budowę musi być faktycznie skomunikowana dokładnie, e, dokładnie działka e, przed wydaniem tego pozwolenia.
Podsumuję wypowiedź pana prezydenta Marka Łucyka. Było pytanie, czy została W Z K wydana zgodnie z obowiązującymi przepisami. Odpowiadam, W Z K została wydana zgodnie z obowiązującymi przepisami.
Zapytaliśmy o zdanie specjalistów z dziedziny planowania przestrzennego i architektów, którzy prosili o zachowanie anonimowości.
Nie ma takiej możliwości, bo y, warunkiem wydania decyzji o warunkach zabudowy jest właśnie dostęp do drogi publicznej.
Mhm. I to jest warunek wydania warunków zabudowy.
To jest warunek podstawowy, jeden z podstawowych.
Niemożliwe jest, żeby ktoś wydawał decyzję o warunkach zabudowy, a później czekał na ewentualne rozstrzygnięcie możliwości dojazdu z innej strony. Decyzja o warunkach zabudowy musi zawierać analizę komunikacyjną sprzężona z uzgodnieniem zarządu dróg i zieleni. siedemnaście czy dwadzieścia centymetrów, że tak powiem, dostępu jakiejś fra- we fragmencie do układu drogowego nie stanowi podstawy na uzyskanie zgody na wjazd.
Głosując uchwałę, która ma doprowadzić do tego, że ta działka z tyłu będzie miała swoją drogę, no dopiero, że tak powiem, umożliwilibyśmy otrzymanie takich dokumentów. Więc czemu zostało to wydane wcześniej? Czy na podstawie siedemnastu centymetrów, które przylega do działki inwestora od drugiej strony? Wydaje mi się to absurdalne. Natomiast jak wniosłem wniosek o zdjęcie tej uchwały z porządku obrad, nastąpiła przerwa, po czym samorządność Wojciecha Szczurka, radni i prezydenci naradzili się i wrócili z powrotem, podtrzymując jakby swoje stanowisko.
Nie wiem, czy Państwo radni zrozumieli dokładnie, co głosujecie. Może było warto powtórzyć, ponieważ y, tu nie ma w ogóle znaczenia tym, czy ta działka ma te warunki, czy ma pozwolenie na budowę, czy, y, czy bo, bo Państwo decydujecie o tym, tak jak jest w tytule, wyrażenie zgody na sprzedaż nieruchomości.
Uchwała została przyjęta głosami wszystkich radnych Klubu Samorządności Wojciecha Szczurka, którzy nie wnieśli żadnych uwag.
Rada Miasta rezygnuje ze swojej podmiotowości, całkowicie podporządkowując się decyzji organu, który powinna kontrolować, czyli prezydenta miasta Gdyni, a prezydent samowolnie dysponuje naszym majątkiem gminnym, w ogóle nie podejmując negocjacji z deweloperem, od którego mógłby przecież na rzecz nas, na rzecz mieszkańców bardzo dużo uzyskać, chociażby jak, jakąś nieruchomość na cel publiczny czy fragment parku.
Sześć dni po sesji Rady Miasta, na której przegłosowano sprzedaż, a tym samym odebrano oświacie część boiska szkolnego odpowiednio szerokiego na drogę dla budynku wielorodzinnego, dostaliśmy pismo z Urzędu Miasta Gdyni, iż warunki zabudowy dla tej działki nigdy nie zostały wydane i że taki wniosek nie wpłynął do Urzędu Miasta.
Było pytanie, czy została W Z K wydana zgodnie z obowiązującymi przepisami. Odpowiadam, W Z K została wydana zgodnie z obowiązującymi przepisami.
Moimi i Państwa gośćmi są dziś pani Danuta Białooka-Kostenecka, radna miasta Gdyni, Prawo i Sprawiedliwość, i pan Sławomir Januszewski, Stowarzyszenie Bryza.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od informacji przesłanej przez Urząd Miasta Gdyni, w którym czytamy tak. Dla działki czternaście dziewięćdziesiąt jeden nie zostały wydane warunki zabudowy i nie został złożony wniosek w tej sprawie. Jak się ma to do tego, że na sesji Rady Miasta Gdyni wiceprezydent Bartoszewicz i wiceprezydent Łucyk potwierdzają, że warunki zabudowy zostały wydane i to zgodnie z prawem, zgodnie z przepisami prawa?
No szczerze mówiąc, trudno mi to wyjaśnić. Absolutnie nie wiem, jak mogło dojść do takiej sytuacji. Można to wyjaśnić tylko w ten sposób, że prezydent na sesji Rady Miasta mijał się z prawdą, wprowadził radnych w błąd i w ten sposób jakby głosowanie nad uchwałą w tej sprawie było powzięte na podstawie nieprawdziwych informacji. Bo zakładam, że pismo w tej sprawie, które wystosował urząd do państwa, no zawiera informację prawdziwą, że W Z K dla tej działki nie została wydana.
Według pana wiceprezydenci nie wiedzieli, czy może z premedytacją wprowadzili radnych w błąd?
Jakby przebieg dyskusji wskazuje na to, że par, widać było ewidentnie, że prą do tego, żeby tę nieruchomość sprzedać za wszelką cenę. Nawet naczelnik Wydziału Nieruchomości i Geodezji, pan Kowieski, jakby tak przedstawił tę uchwałę radnym, że albo państwo zagłosujecie za sprzedażą, albo jeżeli sprzeciwicie się temu, no to sąd będzie musiał to rozstrzygnąć. Więc jakby nie przedstawiono żadnej innej możliwości radnym.
Wobec tego na jakiej podstawie została wydana zgoda na sprzedaż tak szerokiej drogi?
Trudno powiedzieć. To jest pytanie, które powinno być skierowane do władz miasta Gdyni. My takiej wiedzy nie mamy. Tak naprawdę, jeżeli nie wpłynął wniosek o wydanie warunków zabudowy, to nie wiemy, jaka jest podstawa. Zwłaszcza, że droga, działka pod drogę, o której sprzedaży decydowaliśmy, jest szersza niż wynikałoby to z, ze zwykłej drogi dojazdowej do budynku jednorodzinnego. Wskazuje jednoznacznie, że na działce czternaście dziewięćdziesiąt jeden planowana jest zabudowa wielorodzinna. Skąd taką wiedzę miał pan prezydent, skoro nie wpłynęła, nie wpłynął wniosek o wydanie warunków zabudowy, nie wiemy.
No, droga jest ewidentnie przeskalowana, jak na tak niedużą działkę. Działka tysiąc pięćset metrów to nie jest duża działka, a droga stanowi właściwie jedną czwartą, jedną, jedną trzecią, jedną czwartą powierzchni całej działki, więc ewidentnie wskazuje to na to, że są jakieś dalsze plany co do tej nieruchomości lub sąsiednich.
To była pierwsza sprzedaż działki szkolnej od wielu, wielu lat na taki prywatny, deweloperski cel. Dlaczego według Państwa wiceprezydenci Bartoszewicz i Łucyk, tak jak Pan powiedział, no, prą do tego, a nie chcą poczekać z decyzją, skoro jest ogrom wątpliwości?
No trudno nam się wypowiadać w imieniu prezydentów, yy, zwłaszcza w imieniu prezydenta Bartoszewicza, który powinien z racji pełnionej funkcji szczególnie dbać o tą infrastrukturę szkolną. Yy, trudno mi odpowiadać, yy, ta decyzja jest dla mnie zupełnie niezrozumiała.
Ja jeśli mogę dodać tylko, to chciałbym przypomnieć, że to, że do tej pory nie sprzedał pan Bartoszewicz żadnej z tych nieruchomości szkolnych czy oświatowych szeroko pojętych, to jest tylko i wyłącznie zasługa tego, że rodzice i społecznicy walczyli o szkołę pięćdziesiąt jeden na Kamiennej Górze, o szkołę dwadzieścia sześć przy ulicy Tatrzańskiej na Działkach Leśnych i o szkołę pięćdziesiąt dwa przy ulicy Okrzei na Grabówku, bo tam były właśnie plany sprzedaży czy przekazania tych nieruchomości w inne ręce.
Czy zgadzacie się Państwo ze stwierdzeniem, które padło w felietonie, że radni stracili swoją podmiotowość, szczególnie radni samorządności pana Wojciecha Szczurka, którzy w stu procentach, bez żadnych uwag, bez żadnych wątpliwości zagłosowali za no, sprzedażą części boiska pod drogę dla tej inwestycji?
No trudno odmówić e, takiej opinii e, racji. Radni samorządności to nie tylko w tej sprawie. To się zda, to jest jakby e, coś, co się ciągnie już od lat. Zawsze głosują tak, e, jak chce tego pan prezydent. E, nie zabierają głosów w dyskusji, które byłyby sprzeczne jakby z opiniami pana prezydenta. Tak naprawdę stali się maszynką do głosowania.
Ja chciałem jeszcze zwrócić uwagę na właśnie tę sytuację, która miała miejsce podczas tej sesji, kiedy pojawiły się wątpliwości co do dalszego sposobu procedowania nad tą uchwałą. Natychmiast zarządzono przerwę, żeby się czasem ktoś nie pomylił przy głosowaniu. <laughs> Jak to zostało wcześniej ustalone.
No ale miasto obiecuje, że te wszystkie środki ze sprzedaży boiska zostaną w całości przekazane na nowe boisko, tyle że mniejsze. No, skoro już wchodzimy w taką ingerencję, w tematy ingerencji w oświatę, sport, czy tak to powinno wyglądać?
No stanowczo, proszę Państwa, nie powinno to tak wyglądać. Miasto uzyska ze sprzedaży tej działki pewnie jakąś kwotę pięciuset tysięcy w tych granicach i przeznaczy to na budowę, na budowę boiska, natomiast zysk dewelopera z tej transakcji jest znacznie, znacznie większy. I te pieniądze, które zyska deweloper, powinien się przynajmniej w części podzielić z miastem, tak żeby rzeczywiście były te środki, które można by było inwestować w infrastrukturę miejską. Tutaj jakby poszliśmy po najmniejszej linii oporu, Jak zwykle pod dyktando dewelopera zrobiliśmy tak naprawdę interes, który jest korzystny tylko dla jednej strony. Miasto na tym zyskuje niewielką kwotę stosunkowo. Boisko, które będzie mogło powstać na tym terenie, będzie boiskiem niepełnowymiarowym. Mogło to zupełnie inaczej wyglądać.
Czy to niepełnowymiarowe boisko to za mała rekompensata?
W ogóle uważam, że ten trend gdyński jest niepokojący, to jest delikatnie powiedziane niepokojący, bo jego widać od dość dawna, że miasto się zadowala dosyć skromnymi właśnie tego typu rekompensatami, podczas kiedy teren tak położony, tak skomunikowany mógłby naprawdę służyć jako, jako miejsce na jakąś ciekawą infrastrukturę sportową. Jest wyznaczone od wielu, wielu lat, więc jakby wszyscy wiedzą, gdzie to jest. Natomiast stworzenie tam, tak jak słyszałem w, w argumentacji pana Kowieskiego, stworzenie tam siłowni zewnętrznej czy jakiegoś boiska w mniejszym zakresie, to są wszystko takie półśrodki, to jest mydlenie oczu i ja naprawdę uważam, że stracimy w ten sposób szansę na stworzenie tam czegoś naprawdę fajnego.
W Urzędzie Miasta w Gdyni planiści pracują nad zmianą miejscowego planu zagospodarowania dla terenu Parku Rady Europy. Czy został złożony w tej sprawie wniosek przez inwestora?
No ta sprawa rzeczywiście jest bardzo ciekawa. Przypomnijmy może, że miasto przegrało długoletnią batalię sądową o te tereny po Parku Rady Europy. One wróciły do prawowitych właścicieli. Ten teren w obowiązującym wówczas planie zagospodarowania przestrzennego w większości był przeznaczony na tereny zielone i funkcję usługową, funkcję kultury. No wiadomo, że dla właścicieli, którzy odzyskali teren, takie wykorzystanie tego terenu no nie było, nie pozwalało na maksymalizację zysków. Zwracali się do miasta o zmianę zagospodarowania, nie uzyskali takiej zmiany. W tym momencie dzieje się rzecz następująca. Część spadkobierców tego terenu sprzedaje swoją, swoje udziały we własności tej nieruchomości na rzecz dewelopera. I w tym momencie miasto przystępuje do zmiany planu, dopuszczając na tym terenie funkcję mieszkaniową, jakby zupełnie, zupełnie jakby w ogóle tracąc swoją koncepcję na zagospodarowanie tego, tego miejsca na tereny ogólnodostępne, tereny dla mieszkańców, tereny zielone czy tereny związane z funkcją kulturalną. Przypomnijmy, że miasto deklarowało, że nie straci tych gruntów w procesie sądowym, a później, kiedy już jakby wyrok zapadł i sytuacja prawna stała się jasna, próbowało, podejmowało próby wykupu tego terenu od właścicieli. To się nie udało. W tej chwili jest taka sytuacja, że deweloper posiada już znaczne procenty w udziałach w tym terenie i prawdopodobnie będzie, będzie to mogła być wprowadzona funkcja mieszkaniowa.
Prawdopodobnie, czyli wykupuje grunt bez gwarancji, co tam powstanie, chyba że już to wie.
To znaczy, trudno mi też mówić, co wie deweloper w tej sprawie. Praktyka gdyńska pozwala sądzić, że rzeczywiście deweloper uzyska to, w jakim celu po prostu zainwestował swoje pieniądze.
Jeżeli chodzi o Park Rady Europy, to chciałem zwrócić uwagę na dwie takie dosyć istotne kwestie tutaj. To znaczy mamy tu kolejny przykład takiego działania, kiedy prawowity właściciel lub osoba, która odzyskała grunt, mm. próbuje uzyskać zgodę na pewne, na jakieś działania na danym terenie. Natomiast Urząd Miasta konsekwentnie odmawia do czasu, dopóki nie zmieni się właściciel. Takich przykładów w centrum Gdyni jest wiele. Natomiast druga, druga kwestia to jest taka, że dla tego terenu to jest, to jest, to jest, to jest przykład miejsca, w którym miasto poniosło sromotną klęskę, bo nie udało się ani tego terenu odzyskać, ani wcześniej nie udało się wybudować tego forum kultury, które było zaplanowane. I mamy w tej chwili tak, taką sytuację, kiedy już właściwie miasto zupełnie odpuściło, tak? Nie będzie tam żadnego forum kultury, nie będzie żadnych funkcji kultury, sprzedajemy ten teren, znaczy inaczej, no, teren jest skupowany przez dewelopera i najprawdopodobniej zostanie prze, przekształcony na budownictwo mieszkaniowe. Wszystko na to wskazuje, bo deweloper nie specjalizuje się raczej w budownictwie obiektów komercyjnych ani kulturalnych.
Złożył pan wnioski o wygaszenie mandatu trzem radnym z samorządności Wojciecha Szczurka. Dlaczego?
Ponieważ dwoje z nich nie mieszka w Gdyni, co skutkuje automatycznym wygaszeniem mandatu, bo, ponieważ ich miejsce aktywności życiowej, życiowej, centrum tak zwanych interesów życiowych, tak to się nazywa, znajduje się poza granicami Gdyni, a to wykluczam zasiadanie w, w Radzie Miasta. A trze- w trzecim przypadku to są inne powody. Wnioski, które złożyłem, złożyłem w, w trybie artykułu trzysta osiemdziesiąt trzy Kodeksu Wyborczego, co powinno skutkować tym, że w ciągu miesiąca Rada Miasta powinna podjąć decyzję, a Rada Miasta Gdyni wybrała inną ścieżkę i powołano komisję doraźną. Dlaczego tak? Nie wiem.
Została powołana specjalna komisja, która?
Tak, to prawda. Rada Miasta zadecydowała o powołaniu komisji specjalnej do, doraźnej do wyjaśnienia kwestii donosów czy informacji, które wpłynęły na ręce przewodniczącej Rady dotyczących wątpliwości legalności sprawowania mandatów przez radnych. Oprócz tych radnych, o których mówił kolega Sławek, wpłynęły jeszcze inne wnioski i rzeczywiście według kolejności wpływu tych wniosków komisja rozpatruje indywidualne sprawy radnych. Do tej pory odbyły się posiedzenia, które skutkowały brakiem skierowania wniosku do Rady Miasta o wygaszenie mandatu w przypadku trzech radnych. Inne sprawy będą dopiero rozpatrywane.
Ale podsumowując, na koniec naszej rozmowy, powróćmy jeszcze do kwestii, o której rozmawiamy, o kwestii sprzedaży boiska na drogę dla dewelopera.
Znaczy ja chciałbym dodać jako czynnik społeczny, że mamy w Gdyni taką specyficzną sytuację, gdzie prezydent może podjąć dowolną decyzję i nikt mu się nie sprzeciwi, ponieważ nie ma żadnej kontroli nad działalnością prezydenta. Komisja rewizyjna, która teoretycznie powinna taką kontrolę sprawować, nie działa. Nie przeprowadza żadnych kontroli, nie publikuje protokołów z tych kontroli, a jeżeli już jakiekolwiek kontrole przeprowadza, to one są nijakie, nic nie wyjaśniają. Chcę też zwrócić uwagę, że przewodniczący tej komisji jest z klubu Samorządności Wojciecha Szczurka i jest również objęty wnioskiem o wygaszenie mandatu. Komisja Skarg, Wniosków i Petycji jest również, przewodniczącą tej komisji jest również radna Samorządności Wojciecha Szczurka i ona również jest objęta wnioskiem o wygaszenie mandatu. W związku z czym mamy no, praktycznie prezydenta, który może do, robić dosłownie co chce, może się dogadać z kim chce i nikt tego nie skontroluje. Stąd nasza działalność i stąd tego typu, stąd tego typu um, aktywność w mediach społecznościowych takich organizacji jak Miasto, Miasto Wspólne czy Bryza. Stąd pojawianie się hashtagów, które mają dać do myślenia jak boisko dla dewelopera na przykład.
Sprawa boiska dla dewelopera pokazuje trend w Gdyni tak naprawdę, który widzimy przy wielu innych sprawach, że to nie miasto decyduje o kierunkach i planach jego rozwoju, a dzieje się to wszystko pod dyktando deweloperów.
Dziękuję za rozmowę. Moimi i Państwa gośćmi byli dziś pani Danuta Białooka-Kostenecka, radna miasta Gdyni, Klub Prawa i Sprawiedliwości, i pan Sławomir Januszewski, Stowarzyszenie Bryza.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
A Państwa jak zwykle zachęcam do kontaktu z nami. Piszcie do nas na adres mailowy w twojej sprawie kropka gdam małpa t v p kropka p l.